Siemanko, witam wszystkich bardzo serdecznie, to ja, Dominik Stokłosa, a to ty jesteś na kanale Mokry Suchar. piątego marca dwa tysiące dwudziesty czwarty rok, piękny dzień, wtorek, drugi dzień tygodnia, piąty dzień miesiąca i ostatni dzień twojego nędznego życia. Od dzisiaj stajesz się lepszym człowiekiem i napierdalasz, wygrywasz to życie. Ja będę dzisiaj twoim coachem motywacyjnym, będę streamował i uczył cię, jak żyć do drugiej w nocy około, a potem odpali budyń chyba w nocy. I jakie kurwa zakola? O czym ty pisałeś na tym waiting screen na czacie? Ja mam idealną linię włosów, patrz. To jest prościutkie. To jest proste, no. Jak mam mieć większe zakole od Mamona na przykład? I że on ma czterdzieści lat. Nie, o, po, po pierwsze on nie ma czterdziestu lat. No ja nie mam, no przecież, no on ma większe, no. Ja nie mam większych zakoli od Mamona, no. O czym ty mówisz? Ja wiem, że masz okulary, szanujmy się. Tak, podjąłem decyzję, podjąłem decyzję, pójdę w kwietniu, w kwietniu zapiszę się, no dobra, może w maju, ale zapiszę się na operację laserową wzroku i pójdę i naprawię swój wzrok. Przyszedł na to czas, będzie, będzie, będzie to zrobione. No kurwa, co no kurwa? Ale to jest niekorzystne ujęcie, kurwa. To, ale no, musisz przyznać, że to jest niekorzystne ujęcie. Patrz, w ogóle patrz, tutaj jest inaczej niż tutaj.
Ciu pięć złotych, zajebiście wykluczowany baner skrzyneczek X.
No, no, przecież to jest źle wykadrowane. Przecież widzisz, że ja mam prościutkie. Ja nie mam... Poza tym patrz, ile tu jest baby hairków. Widzisz? Widzisz? Widzisz, ile tu jest włosów białych? To zaraz wszystko wyrośnie. I ja mi się na... już nie będzie zakoli. Spokojnie, drogi kolego. Ja zacząłem dbać o te włosy, napierdalam biotynkę, o witaminę D trzy trzymam właśnie w ręce. Yy, są, jest używany ładny szampon, odżywka. Co tydzień będzie używana maska do włosów. No kupiłem dwa tygodnie temu, jeszcze nie użyłem, ale nie było czasu. Yy, ale użyję ją w poniedziałek, ją użyję przyszły. I naprawdę napra- jeszcze naprawimy te włosy i wyprowadzimy idealne kręcone włosy i będzie dobrze. I będzie dobrze. Ściągnij okulary, żebyśmy zaczęli przyzwyczaić się do nowego looku. Nie no kurwa, no tak będę, ale nie będę tak wyglądał, jak zrobię sobie operację laserową, korektę wzroku. Bo ja, ja teraz mrużę oczy, bo, bo ty nie rozumiesz, poza tym nie będę tak wyglądał, bo ja będę nosił, jak widzicie tutaj mamon nosi takie okulary przed światłem niebieskim i ja też przed komputerem, jak zrobię sobie korektę wzroku, będę nosił takie okulary. Nawet mam chyba takie okulary e, gdzieś, nie wiem, nie wiem gdzie one są, ale gdzieś mam. E, I ja będę nosił po prostu takie, no i ja będę nosił okulary, więc po prostu będę nosił okulary, ale inne, tak? Więc ja nie będę tak wyglądał, bo ja będę nosił okulary broniące mnie przed światłem niebieskim. Ale co dwadzieścia cztery... Te okulary mam są zajebiste. Dobra, znajdę te okulary, które ja mam. Też są dojebane, no nie? Dobra, mam. Patrz.
Patrz, kurwa, to. Jak zrobię sobie korektę na wzroku, to będę nosił takie okulary. Pa to. Normalnie takie oksy. Także tak będę wyglądał po operacji korekty wzroku. Ale co się śmiejesz? A czemu się, czemu się śmiejesz? No fajne są. Wiesz, człowieku, jak nie bolą oczy w ogóle, jak w nich patrzysz. Bo normalnie one blokują wszystkie światło niebieskie. Zajebiste są. I są kolorowe. No zajebiste są. Patrz, ile kolorków tutaj jest. Normalnie dziewięćset złotych takie okulary. I one czekają. One czekają tylko jak zrobię sobie yy, korektę. I wtedy będę je nosił. Wyglądasz jak pięciolatek. No dobra, to nie ważne jak wygląda. Ważne, że działają. To jest najważniejsze. Także jak zrobię sobie ko- korektę, to normalnie w nich będę popierdalał. Ty chyba za darmo je dostałeś, albo z chujem na głowie pozamienić, że taki kolor jak wybrałeś? No oczywiście, że za darmo. Myślisz, że kupiłbym okulary za dziewięćset złotych, których bym nie nosił? Pojebało cię? W tym tygodniu wydałem pieniądze, a to się rzadko zdarza, to się rzadko zdarza. Wydałem pieniądze, żeby kupić coś dla siebie, prezent tak zwany. Yy, I no, na co? Już ci pokazuję, już ci pokazuję. Zakupiłem Lego. Zakupiłem Hogwart i mam zamiar to złożyć. Mam zamiar y, ten, postawić sobie nad łóżkiem. Także zakupiłem. Jaka to kosztowało? Nie, sześćset piętnaście złotych. I mam zamiar złożyć i będę, będę sobie ten. Tabletki na A D H D wzięte. Tak, wzięte tabletki na A D H D, ale powiem tak. To sraka. Jedyne co uspokaja, to może troszkę uspokaja twoje, yy, jak to się nazywa? Ruchowe rzeczy, ale psychiczne w ogóle. Także yy, od w przyszłym tygodniu idę do pani psychiatry i biorę kurwa ćp***o, no nie? Biorę normalnie pochodne metamfetaminy, wlatuję na pełne ćp***o. Tak jak powiedział Pasut, no nie? Normalnie wjeżdżam na ćp*** i się kończy, no nie? Bo to jeszcze nie jest, to nie są pochodne narkotyków, ale w przyszłym tygodniu idę do pani psychiatry i mówię tak, dawaj mi ćp***. I normalnie będę legalnie i no i tyle, i tyle. Co tam jeszcze się działo? Bo ja dawno streama nie miałem. Tak, byłem... A, śmiejecie się właśnie, że wyglądam jak pięciolatek w tych okularach, co przed chwilą założyłem. Byłem w tym, w Trójmieście ostatnio, znaczy w tym, w zeszłym tygodniu byłem, pojechałem w czwartek i wróciłem w niedzielę. Byłem w Gdańsku i w Sopocie. Gdyni ostatecznie nie odwiedziłem, bo za daleko. Nie chciało mi się. Nie, bo problem był taki, że byłem w Sopocie, byłem w restauracji, zjadłem żarcie i miałem jechać do Gdyni. Ale tak się nawpierdalałem, że stwierdzałem, że stwierdziliśmy z Julią, że wracamy do Gdańska i idziemy do łóżka na drzemę. <laughs> Bo <laughs> tyle zjadłem, <laughs> że nie miałem siły się ruszać.
No i śmiejecie się, że wyglądam jak pięciolatek. Tak, zrobiliśmy sobie randkę z Julią, że rysowaliśmy obrazy. Może jak ktoś obserwuje na Instagramie, to widział. I rys- malowaliśmy sobie obrazy yy, pędzelkami. No i powiem tak, kurwa, powiem tak. No, ja od piątego roku życia nie rozwinąłem się kreatywnie, jeśli chodzi o malowanie. Pokażę wam obraz, no nie? Pokażę wam obraz, ale obiecajcie, że nie będziecie się śmiać za bardzo, bo rozumiem śmiech, rozumiem napisać sobie iks de jedno, ale nie za bardzo, no nie? Jest to... Obraz przedstawia molo w Sopocie. Tak, jeden do jednego, no nie? No i po półtorej godziny rysowania molo w Sopocie wyszło mi to. Generalnie to, to są chmury i ta chmura, stwierdziłem, że przypomina mi pada do PlayStation. A to czarne tutaj to jest, to jest, to jest deptak ten, po którym się chodzi tak wzdłuż plaży, no nie? No jakie palmy? To jest drzewko. To jest drzewko. czterdzieści lat, zakola narkotyki, A D H D i maluje jak pięciolatek. Dobra, ja byłem zadowolony z dzieła, no nie? I byłem, byłem potem w Sopocie. By, właśnie, bo ja w ogóle to namalowałem i dzień później pojechałem właśnie do Sopotu na molo. I powiem wam, że to serio wygląda podobnie. Zaraz wam pokażę, bo ja myślałem, że problem jest z tym, że tak nie wygląda, jakby to się podnosiło, no nie? Bo zwykle ta ziemia, co jest tutaj, to taka jest dość pionowa, no nie? Że często jest takie, tak wyżej nagle jest. No ale powiem wam, że w, w tym Sopocie to naprawdę jest, yy, jest tak kurwa, tak płasko. No i pa. Okazało się, że molo jest biało-szare, a nie czarne, ale to no nie wiedziałem, bo nie byłem tam. Yy, ale drzewa, drzewa podobne. Drzewa podobne. No chuj, no. Nie wiem, no może jeszcze kiedyś popróbuję moje umiejętności malownicze ten polepszyć.
I Skuzi wpłacił pięć złotych, dobra nie pierdol tylko.
I tyle. Co jeszcze się działo? Kurwa, taki zapierdol, no nie? W niedzielę przyjechałem z Gdańska, w poniedziałek do, czyli wczoraj, jechałem do Warszawy, potem jechałem do Łodzi, potem do Warszawy i potem do Krakowa. Tyle kilometrów, żebym najebał ostatnio, a jutro znowu jadę do Zakopanego. Jest, jest, jest tyle jazdy jest. Ostatnio w ogóle stwierdziłem, właśnie, nie liczyłem tego wreszcie. Ja, bo ja robię około pięćdziesiąt tysięcy kilometrów rocznie teraz. Ja myślę, tutaj pięćdziesiąt tysięcy kilometrów rocznie, ile ja średnio jeżdżę z prędkością będzie? Pewnie osiemdziesiąt kilometrów na godzinę? Ja spędzam sześćset dwadzieścia pięć godzin rocznie w samochodzie. Ile to jest dni?
Ja spędzam dwadzieścia sześć dni rocznie w samochodzie? Ja pierdolę. Tragedia to jest. Ile to na paliwo? Nie wiem. pięćdziesiąt tysięcy kilometrów. Tak, no to dajmy, że to jest pięć setek. Mina sto spala, no tak sześć i pół litra. Razy ile paliwo? siedem trzydzieści? dwadzieścia trzy tysiące siedemset dwadzieścia złotych rocznie na paliwo. Ja pierdolę, po co żeś pytał? Dobra, bana, ma, bana ci daję. Niestety, no Lifica dostała bana. Eee, za streamowanie na nie swoim kanale, bo streamowała na kanale Piotrka, Natalia. Lipa. Nie no, tak na serio, yy, bez żartu, to yy, za nienawistne obelgi lub symbole. Ja nie wiem, co tam reszcie się wydarzyło, bo, bo ja nie wiem, kurwa. Bo tam, bo tam yy, C-word? Tak, bo na pewno powiedziała raz C-worda, na pewno też chyba z trzy razy powiedziała, że Piotr P. dał y, jej donata. Eee, no ale to wiecie, no to chodzi o danie donata, no. Eee, tutaj to jest, wiesz, to jest po prostu te słowa są obok siebie, no. My przepraszamy, jak ktoś tak usłyszał źle i został urażony, ale no to jest po prostu, wiesz, zestawienie obok siebie. Ona na czacie miała śmieszne znaczki i malarza i tego kurwa nie kasowała. No to chuj wino, tam generalnie dużo się rzeczy działo na czacie, tak, no naprawdę się dużo rzeczy działo na czacie. W ogóle, ja nie wiem, znaczy dobra, pytanie, pytanie. Yy, ale nie odpowiadajcie na nie od razu, nie? Bo czy ja jestem pierdolnięty? Bo ja dzisiaj oglądałem stream Rewo i Rewo gadał o Mamonie. Ja w pewnym momencie doszedłem do takiego dziwnego dla mnie wniosku, że dla mnie personalnie Mamon jest obecnie, że dla mnie, bo wiem, że on nie jest ogólnie, ale dla mnie na przykład jest w tym momencie najlepszym streamerem na polskim Twitchu. Ja wiem, jak to brzmi, ale ja normalnie wybieram streama Mamona ponad wszystkie streamy. Że jak na przykład jest dziesięć streamerów odpalonych, to ja wybieram Mamona. Mamon jest moim ulubionym streamerem w tym momencie. I ja nie wiem, czy to wynika z mojej choroby umysłowej, czy z mojego odklejenia, ale na przykład teraz przed moim streamem przez półtorej godziny oglądałem streama Mamona. No bo tyle miał streama, półtorej godziny. I pisałem na czacie przed włączeniem swojego streama, że najgorsze w odpaleniu streama jest to, że muszę wyłączyć teraz streama Mamona i przestać go oglądać. No, po prostu masz swój gust, a czyli mamy po prostu gust taki zajebisty. On jest uzależniony, czego zacząć oglądać, to już woli go oglądać innych streamerów, mam to samo. No ale tak jest, kurwa! On streamuje w różnorakich godzinach. Raz ci odpali streama rano, raz po południu, raz wieczorem, raz w nocy. Dużo streamuje. E, są shoty z nim regularnie na YouTubie. Regularnie się z nim pojawiają jakieś memy. E, regularnie ma jakieś dramy, więc jest co obserwować i z czego się albo pośmiać, albo o czym pogadać. Kurwa, on jest idealny.
Niko wpłacił pięć złotych.